Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj, zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego drugiego modułu kursu Dekorowanie wyrobów cukierniczych. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Na każdym etapie produkcji w zakładzie cukierniczym spotkać można różne urządzenia i sprzęt niezbędny do wykonania poszczególnych operacji. Ostateczny kształt i wygląd nadawany jest wyrobom cukierniczym w deserowni, gdzie odbywa się ich końcowa obróbka, między innymi smarowanie, składanie, zdobienie. Deserownia wyposażona jest w różnego rodzaju sprzęt, taki jak stoły, regały, szafy chłodnicze i drobny sprzęt, który jest niezbędny w pracy cukiernika, gdyż pozwala na efektowne wykończenie wyrobów cukierniczych. Tylki to worki cukiernicze jednorazowe, płócienne z tworzywa poliuretanu wraz z końcówkami, zdobnikami o różnych wzorach. Dzięki ich zastosowaniom można wykonywać dekoracje o różnych fakturach i kształtach z lukrów, mas, kremów, bitej śmietany, zagęszczonej polewy. Tylki służą do pisania, robienia precyzyjnych zdobień, łodyżek, kropek, gwiazdek otwartych i zamkniętych, liści w różnych rozmiarach, kwiatów róż, fiołków, falbanek, fal i innych. Zwykle w skład zestawu wchodzą również podstawki do robienia kwiatów z kremów. A oto kolejne bardzo popularne sprzęty stosowane do dekorowania wyrobów cukierniczych. Pędzle. Służą do wykonywania wzorów z kakao, z barwników spożywczych, polewy czekoladowej. Wałki. Poza klasycznym, np. wiklinowy, rowkowany, o powierzchni płytkowej, rombowej lub innym wzorze, służą do przenoszenia ich faktury na powierzchnię gładkich ciast, masy migdałowej, pastilarze. Łopatki do rzeźbienia. Małe plastikowe przyrządy zakończone obustronnie różniącymi się wzornikami służą do wycinania, nadawania różnych kształtów i formy z wykorzystaniem marcepanu, masy ticino, lukrów plastycznych. Szablony do wytłaczania wzorów na masie cukrowej mogą służyć również do odciskania wzorów i ornamentów na powierzchni kremu. Uzyskane w ten sposób linie łatwo można pokryć np. kremem w kontrastującej barwie. Szablony do stylu angielskiego wykorzystywane są do zdobienia boków wyrobów cukierniczych przez odciskanie lub wycinanie.
Plastikowa paca z zaokrąglonymi brzegami jest stosowana podczas tworzenia dekoracji z mas plastycznych. Służy m.in. do wykonywania dekoracji w stylu angielskim, rozprowadzanie i wygładzanie powierzchni, natomiast plastikowy nóż do przycinania i odcinania nadmiaru masy.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.